Warszawskie ulice, trzynasty rok życia. Chłopiec z marzeniami, w sercu tylko ojczyzna. W szarych szeregach niesie swój sztandar, gdzie inni się boją, on odwagi nadmiar. Lecz przyszły lata ciemne i zdradliwe. Ojca ubecy zabrali zarzuty kłamliwe. Nie czekał w ciszy, nie krył się w cieniu. W sercu miał tylko jedno pragnienie. Bo i syn gotów życie swe oddać, by ojca z niewoli na wolność wyrwać. Dziewiętnaście lat, a serce jak stal. Bogdan Różycki, imię co trwa. Raz, drugi, trzeci, wciąż